Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Jest to już piąty odcinek, bodajże piąty. Pójdziemy, znaczy nie wiem, co dzisiaj będziemy robić. Znaczy w sumie pokażę wam, co tu jakby się podziało. Ogólnie nie wiem chyba, czy wam mówiłem nawet, że chcę tego typu rzecz tu zrobić, ale będzie taki jakby właśnie sufit i jednocześnie podłoga tego poziomu. Będzie na pewno jeszcze jedna warstwa tego, bo za bardzo to prześwituje, a chcę to zrobić takie, żeby jednak było bardziej takie właśnie grube. Ewentualnie zrobimy warstwę taką grubszą tutaj od dołu, od razu, po prostu, kurde. Od dołu. Jeszcze jedną tutaj, albo na górze, ale chyba lepiej na górze, żeby to bardziej lepiej wyglądało tutaj. Bo tak za bardzo prześwituje to. Wtedy tu damy albo miód, albo to. A tutaj ogólnie na brzegach będą te świecące takie lampki. No ale to sobie zrobiłem tak dla poglądu. No tutaj dużo tego i tutaj będę się to <laughs> niszczyć wszystko. No ale już mój problem. Tu już nie pamiętam, czy wam pokazywałem to. Pokazywałem, ale jest tu więcej, będę musiał to wykopać. Prawdopodobnie zabiorę się za niedługo też za zdobycie tej ostatniej czaszki i zrobienie beacona. Beacona. W sumie z żelaza zrobię, bo mam go najwięcej. No i do tej podłogi też będzie sporo żelaza potrzebne. Dużo też szkła przepaliłem. Dużo też mam szkła. Bo ogólnie z tym miodem, z tym blokiem jakby miodu <laughs> i z tym plastrem, no miód jest trudniejszy na pewno niż plastry. Z jednym ucięciem tych noży to 4 wypytałem, więc sporo. Ale chyba nie da się tego jakoś fortunką chyba zwiększyć, ale nie jestem pewien. Ale mi tego tych plastrów nie jest dużo potrzebne, bo ja ich mniej będę na pewno używał, tak rzadziej. No mam tu trochę tych pszczół, no ale coś się tutaj psuje i nie zbiera tego miodu, albo wypluwa te butelki. Mam też farmę tej żywicy, ale żywicy mam sporo akurat. Żywicy sporo zdobyłem. Przymierzam się do budowy farmy creeperów i mam tu już 3 koty, będzie trzeba je porozmnażać. Ale sobie porozmnażamy je, jak zrobimy, budujemy farmę. Na samej górze po prostu będziemy później je ściągać na dół, w sensie jakby prowadzić na dół, żeby tak bardziej wtedy wydajnie. W sensie no nie będzie trzeba ich tam jakoś, nie to będzie się dało zrobić w ogóle bez elytry i tak dalej. Na tym mi zależy, bo jakoś na razie do endu mnie nie ciągnie. Na razie nie mam tu jakiejś na tyle odległości, no jedyne co na spawna mam sporą odległość. Ale i tak chcę zrobić tory. Ale jak już to sobie po prostu jeżdżę koniem. Tyle. No i farma creeperów mi się przyda na fajerwerek, nie? Bo jednak na samej farmy zwykłej mobów leci trochę tego gunpowdera, ale jak więcej mi się też przyda, bo więc i tak to będzie dodatkowy. Z tej zwykłej farmy mobów będzie taki bonus do tamtej reszty. Tu już się nic nie ma, ja to pozabierał wszystko stąd, ale czy się opłaca? Nie. Nie opłaca się już do tego magazynu, to większy syf będzie. No dobra, pójdziemy sobie tu.
Też krowy będą się też tu na nowo chyba porozmnażać, bo trochę skóry by mi się jeszcze przydało i właśnie mięsa. Żeby sobie ewentualnie przepalić albo sprzedać, ale chyba przepalić lepiej. No, ewentualnie pójdziemy do Netheru, może pójdę na złoto. Nazbieramy mega dużo tego złota. I sobie porobimy te marchewki złote, bo... A co? No chyba się kupię chyba. Chyba kupię u tego wieśniaka, co mi tu sprzedaje. Tu ich jest sporo tych wieśniaków akurat. No nie wiem, czy mi się nagrywanie włączyło. Włączyło. No czasami jest, mam takie przekonanie, że może słabo, <laughs> że wyłączone. Kurczę, musiałem mi coś sprzedać, żeby mi trochę ceny obniżyli, ale chyba nie mam czego sprzedać. A, o kurde, tego mam sporo. Zapomniałem, że ja to zatargałem. A nie mam Ender Chesta tutaj, kurde. Ja sobie tam zrobiłem swojego innego wieśniaka, który to skupuje też. Kurde, syf trochę mam w ekwipunku teraz. No on mi tam nic nie skupił, bo nie mam nic takiej ilości. To trudno, no. A może właśnie u niego, może kupimy mięso. Dobra, kupimy mięso u niego. Dobra, o, no i będziemy mieli teraz do zjedzenia ostatnie. Dobra, sprzedamy mu to wszystko. No i to ułożymy. Może weźmiemy to, kurde, ale nie zmieści mi się to. No, się blokuje. Mi się zaraz odświeżyć. Dobra, jakieś jeszcze mam wieśniaków. Zobaczę, czy mam ten enchant. Wydajność 5, tak, mam. I niezniszczalność też bym sobie wziął. Kurde, ale drogi jest ten enchant. Czy ten, nie ten, tylko ten. 54, 54. Kurde, nie wiem, czy to mam. Nie, nie mam. Dobra, na razie weźmiemy chyba niezniszczalność. Na pewno tego miecza. No bo się przyda. Przyda się, przyda. Tam u siebie mam jeszcze naprawę. Jakieś inne. Szczęście 2. Zniszczalność mamy. No możemy to jeszcze temu kolesiowi sprzedać. Ale w sumie to mi nic nie da, dobra. To nie ma sensu już. Przyjdę jeszcze do tego gościa. <clears throat> Chyba nie dzisiaj, ale przyjdę. Właśnie ciekawe, czy ten będzie miał mapę do tego. A, no będzie miał tą samą. Chyba wam to... Nie wiem, czy właśnie wam to mówiłem, ale chyba właśnie mówiłem, że mamy Trial Chamber ostatnio. I byłem w nim. I małe jest, w sensie nie jest jakieś mega ogromne, jest takie no małe w sumie, może nawet nie średnie, po prostu małe. Ale w sumie to dobrze, bo fajnie dałoby się jakąś farmę zrobić, coś ala farmę taką. Ale czy mi to jest potrzebne? Znaczy przynajmniej fajnie, że mam blisko, bo to sobie pod, nie? Ja sobie mógł tam jakąś windę bąbelkową, jakieś zejście zrobić proste. Tak jaskinią wchodzić, ciągle i wchodzić, to trochę męczące, a można sobie to ułatwić.
Dobra, wrócę do raz zaraz, jak będę tam w bazie i powiem wam, co będziemy robić. Żeby pozdobywać w ogóle te bloki. Co by tu zrobić? No możemy pokopać tamtą... Ja, w sumie tam na dole możemy pokopać. W sumie, bo i tak czekam, aż mi się te bloki nazbierają, a tu nie ma sensu na razie robić. Może skopię tylko to. Bo zapomniałem, że muszę też tu tak zrobić, a no to mogę zostawić w sumie. Dobra, bo to i tak tu będzie. Tu ogólnie to były na początku te bloki, ale były za wysoko i przełożyłem je tutaj wszystkie. Zoptymalizowałem ilość, żeby tu było jak najwięcej. No tutaj może trochę na stronie tego nie będzie widać, ale nie no. Nie no, będzie git. Że tam u góry jest łóżko. <laughs> To zobaczę, bo mi się ogólnie tak są fajne te wejścia takie, ale mega długo bym musiał wychodzić stąd, więc jakieś coś zrobić tak, żeby łatwo można na przykład wylecieć elytrą później. Łatwo, żeby fajnie można było ten. I planuję na razie właśnie, jak będzie dalej ta baza wyglądać wyżej, bo ona będzie taka wysoka. Czy wysoka, taka, ona będzie o wiele wyższa. Myślę dalej, jak to zrobić. I myślę, że coś ma być coś w rodzaju takiej energii przy tym i właśnie myślę też, żeby zrobić w kolorach tego, takich pomarańczowych. Fajne bloki pododawali właśnie te, na przykład te żywicy i tak dalej. Już ogólnie jest sporo właśnie ciekawych, jak miód, bo fajnie, że to prześwituje, ale nie jest takie totalnie jak szkło. No, wykorzystamy te fajne bloki. A dobra, bo dzień jest, dobra. Nie skumałem. Dobra, przepraszam was. Myślicie się tak, no, pewnie to utnę. No, utnę to. Wiesz, nie, no nie wiem, czy będzie mi się chciało aż tak to montować. Ten drugi odcinek, co chyba wyszedł chyba dzisiaj, to nagrywam, to on, kurczę, ale tam no sporo. Tam, ale są tam widać, jak się to ogląda, to można zauważyć, to było montowane. No to bo to nie wiem, będę zaraz wracał z postępem. Ewentualnie możemy sobie skraftować. Kurde, mógłbym sobie policzyć mniej więcej, ile tego potrzebuję skraftować. Na każdą tę połówkę. Tu zrobimy ogólnie te piecyki na środku, takie właśnie jak tutaj. Tylko że tu na środku, tak po 4 właśnie, po 4, 4, 4. Żeby to tak ciekawie wyglądało. No i musiałem tam przyłożyć tą lawę, bo jak ona była tutaj, to mi <laughs> tam paliło te deski, ale dobrze, że to całe się nie zajęło. Tylko część jakby się spaliła i skończyło się palić. Jakby to się zajęło całe, oj, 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 ja bym tu siedział na dole i bym tego nie widział. O, nie byłoby za ciekawie. No kurde, wydobywać to. Trochę roboty by było. Byłoby, było. Zrobię sobie ogólnie miejsce w ekwipunku i zaraz będę kopał. Dobrze, wrócę zaraz do was. Dobra, obliczyłem, że trzeba 11,5 staka tego magnetytu. Dobrze, jest taki tani. I tego, no w sumie przez to używam, nie? Magnetytu i tego. Czyli tak potrzebuję 11,5 staka razy 8.
Tu, o kurde. Nie, to mi na pewno nie starczy, ale i tak będę musiał mega dużo wykopać tego kamienia, nie? Dobra, mam już tutaj czy ja tak magnetytu? Czy magnetytu? Magnetytu. Skopałem też właśnie tak do połowy. Tam podmieniam tu w przyszłości na drewno, ale na razie tam jest ta lawa i na razie też tak zostawiłem, żeby ewentualnie to się tam nie podpaliło, bo raczej by mogło. <laughs> Życie. Też trochę właśnie nazbierało tego kamienia, no i brakuje mi coś mniej niż połowę. Nie, więcej, więcej, dobra, dużo więcej, ale no, mam praktycznie połowę. To jak skopię, mnie też będzie teraz stone'a, ale tak kopię, tak szczerze, bo będzie mi mnóstwo potrzebne. No, mam 4 dni tutaj ponad. Mam, właśnie nawet mogę pokazać statystyki. Czego w sumie ostatnio, tam tego sporo widać, że tej 2000 bloków spaczonych. Piasku czerwonego, nie wiem czemu, tak sobie po prostu proszę wyrobić ten czerwony. Ciężko się ciężej wydobywa, no bo przynajmniej na tej messie takiej, tej klasycznej, bo tam często po prostu są takie warstwy bardzo małe, że jest tylko jedna warstwa tego piasku, a później już jest ta glina. Co użyć, zepsutych, tworzyć, aha, użyć. No stone'a to już, znaczy stone już które użyłem. No pokażę wam jeszcze tą farmę tych kwiatków, chociaż nie wiem po co, no ale mogę pokazać. Zobaczymy, ile pszczoły wyprodukowały miodu. Muszę. No i a propos dni, mam tutaj 503, o kurde, i na co mnie nie zatrzymałem się, jak miałem 460, no. Na razie na smoka się tu mi się aż tak nie ciągnie od tego smoka. No spokojnie sobie będziemy. Tych kurde, tej lama, że jak to mówię, on nie wiem, chyba z 6 razy się tu już pojawił. To w krótkim odstępie czasu, chociaż dobra, krótki to słabo powiedziane, no bo krótki to dla mnie jakiś dziwny. Dobra, zaraz was przyjdę, pozamieniam i przyjdę. Dobra, idziemy. Mam chyba, no, mam 26 bloków. Nie jest tego mega dużo, no ale nic dziwnego, no jednak ten blok tyle drogi jest. Czy drogi, no jak nie ma mega dużej farmy, na przykład, albo no jeszcze w endzie, no to tym bardziej. Bo tutaj, kurde, nie wiem, czy ja to spaliłem. Będę musiał to spalić, bo po co mi to, te nasiona. Mączki kostnej pewnie jeszcze trochę zostało tam, w tych hopperach, chyba. Nie wiem, chociaż, ej, zobaczymy. Nie jest jeszcze tutaj coś. 32 poziom. No i ogólnie <laughs> najwięcej tych mleczy leciało. Tu jeszcze mam i tu mam. <laughs> Trochę sporo. I właśnie zobaczę, ile mam tych podniesionych. 8000 tych. 19 tysięcy nasion.
No, sporo. A tych niebieskich, znaczy tych żółtych i tak, no jakby czerwonych najmniej leci. Więc no i tak rzadko tego mało tego użyłem, nie? Czy tej produkcji, ile to super wyniosło. Dobra, tak sobie zrobiłem, żeby mi się to fajnie układało. Te szkło, no trudno. Ja do tego będę wybierał. Prosta farma jakaś znalazłem na YouTubie. No, jakby ktoś... Nie ma tam jakiś zagraniczny. Jakiś... Nie pamiętam nawet nazwy, bo to było jakieś w ogóle chyba jakiś... Może nie Chin, dobra, chyba jakiś koreański. Nie, chyba z Korei chyba robiłem tamtą farmę tej żywicy. Mogę sobie ją pokazać jeszcze. Ten odcinek powinien nie być jakiś mega długi. Się będę musiał go zmontować, bo w sumie mam z 4 klipy chyba, albo 5. To poskracam pewnie te nudne jakieś momenty. No ale pokażę wam to w sumie. No jest prosta, jest mega prosta tak de facto. Bardzo, bardzo mega prosta. No mamy tutaj oczywiście hopper. Mamy tutaj płotek, który przesuwa jakby to, gdzie się zbierają ta żywica. Tutaj mamy do wody, żeby później to jakby spłynęło do tego hoppera. A te serca, one są z tyłu. No i to musi być tak zabudowane wszystko, żeby nic się tu nie pojawiało. Tam muszę jeszcze ule, bo porozwalałem ule. I będę się sobie pozabierać. Zabierać się stamtąd. No i tutaj są te serca i tu już pozostawały te, ale w sumie nie będę tego zbierał, bo mi to nie jest aż tyle tego potrzebne na razie. Bo raczej tak, tyle tego nie zużyję, żeby nie było tak monotonnie, żeby nie było samego tego materiału właśnie, tej żywicy. Bo jej mam na więcej de facto. No łatwiej było z tym. No dobra, to mam dużo pszczół. I chyba bym te ule podmienił, tylko że tam one śpią i żeby <laughs> w tym łatwiej atakować. Chyba że to włożymy tam 3 takie te ule, żeby one powinny tam być, ale zobaczymy. <clears throat> Zobacz, że pozabieramy to. Dobra, mamy tu jeszcze tego żelaza trochę. Wezmę sobie to. No trochę mi się go tam już zbiera, ale na te magnetyty tego, na ten magnetyt, magnetyty. Na ten magnetyt trochę zejdzie. Na tą ilość, jaką muszę zrobić. A nie, w sumie 12 staków, no to 12 staków żelaza, sztabek. No, nie jest to jakoś mega dużo, no. No mam tyle, ale to nie, też nie jest jakaś, ta farma nie jest jakaś mega OP, nie? Ona jest po prostu, ona jest prosta, a produkuje tego dużo, jak na swoją wielkość. I też takie małe drzewko. Może tam te bloki dołożyć do tego drzewka, bo tam się chyba spaliły, albo nie dodałem ich, bo nie miałem chyba. Dobra, doniosę sobie na górę te bloki. Te ule dam sobie tu, bo tu na razie to trzymam. Myślałem, że to jakieś mopki inne idą. No to ten gostek, no mam trochę tej żywicy.
Miałem jej więcej, ale ona mi starczyła na to, to reszta też mi starczy. Ja może z dwa staki tu użyłem. Jak będzie mi brakować, to sobie to będę więcej. Nie no, na pewno będzie mi brakować, ale to jest najprostsza farma chyba, jaka jest. I można rzeczywiście tam też zdobywać umyślnie, w sensie ile się chce de facto siedzieć, a no ta pszczół, no to one same to produkują, nie? Kurczę, miałem gdzieś iść. Aha, odłożyć te tu rzeczy. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku, do kolejnego odcinka. I właśnie pójdziemy do tego, znaczy do bastionu, do Trial Chamber. Chamber. Z potką na piąty poziom jakby Bad Omenu. Mam tutaj taką? Mam nawet, mam jedną, myślałem, że mam dwie, ale mam jedną. A no właśnie to godzina 40, godzina 40 trwa. Tego na pewno zabiorę sobie mleko, żeby później jak tu wrócić, bo nie potrzebuję tu na rajdu. Znaczy najazdu na rajdu. Najazdu, rajdu, no tak, rajd to <laughs> ja połączyłem najazd na rajd. Jeszcze wam pokażę mapkę, jak wygląda. Zmieniona, no widać, że jest takie jakieś miodowe. <laughs> Tak przynajmniej wygląda z góry. A i tego sobie nie zaktualizowałem, bo trochę jednak się to zmieniło. Które zabudowałem, a to poczeka. To zabudowanie poczeka i tak muszę mnóstwo wykopać bloków. Zresztą może jakieś statystyki inne, żeby pokazać, żeby jakby było. No krów najwięcej. Rozbójników, szkieletów, jakichś innych. No i slime'ów dużo, bo tak się tyle respi tam w tych trial chamber, jak są te spawnery. No i w sumie to właśnie, no ten mały też się liczy jako slime, więc... Czy jakieś inne statystyki? Kiedy ostatnio zginąłem? No 1,26 dnia temu. Czyli w sumie nie wiem, trochę dawno, czy trochę. Relatywnie dawno. Aha, bo ja tu tyle aż grałem, o kurde. Od tamtego czasu, a może nie dużo, ale... Czy dużo? Dobra, no. Nawet nie wiem, czy tego nie wytnę. 100 000 skoków prawie. Dobra, będę się wam żegnał. W kolejnym odcinku. Wiadomo jakim. No bo też zmienia w moich planach. I mam do was pytanie, czy chcielibyście jakieś inne gry? Znaczy, ja na pewno coś nagram, jakąś fabularną. Myślałem ostatnio, że zacząłem przejść Lego Przygoda. Ledwo co zacząłem, a myślałem, żeby może sobie to nagrać na normalny kanał, na ten, którym tutaj oglądacie. Ale nie wiem, czy się zastanowię. No więc co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.